Siemano, siemano kochani, witam wszystkich. Mleczarzfut, A K Fakir Bambu, A K Hrabia Mleczula, A K Biały Latynos, Waboli Waboli What's Papinos, my friends, czwartek. I mam dla was łamiące wiadomości, oprócz tego, że odbieramy nagrody za tygodniową ligę w Rivalsach, to jest już na lotnisku legenda. Podpisaliśmy kontrakt, dzisiaj będą testy medyczne, także trzymamy kciuki, oby się sprawdził. Kibice już zbierają się koło stadionu, jest ich ponad dwa tysiące, a go jeszcze nie ma. Myślę, że do godziny dwunastej, trzynastej będzie ich około pięciu tysięcy. Dzieci, wszyscy są, rodzice, starsi, młodsi, dziadkowie, babcie, szaleństwo, szaliki, flagi, race, wszystko mamy. Także czekamy i oby się udało. A na razie wącham bazie. Okej. Opcja... Opcja druga. Sąsiadki z okna patrzą normalnie, stary. My friends. Jej. Niech kula dotknie twojej duszy. Kula się kula. Prześlę pozytywną energię. Proszę prześlij, a mi prześlij super karty, walkouty. Są to paczki niewymienne, więc bez skify. O! Kto to? Pedro Porro. Łeee. Dobra, przyda się, przyda się. Osiem trójka jakaś. O, Jokol jeszcze! Ty! Nieźle. Dobra, dobra. <laughs> Let's go. What you say? Got it this way. Dobra, teraz od końca, od końca, od końca. Come on, man. Jej. Tuc! Vlaho! Napisał na tablicy kocham mleczarza, widzieliście? Tak pisał. Tak pisał. Mleko się leje. Mleko się leje. I like. I like it very much. Dobra. Duża złota paczka piłkarzy premium. Ok. Tu jest Skifon Dancing, nie ma nic. Nic się nie stało.
Ten wymienny? Niewymienny, dobra. Z nim się żegnamy. Is no problem. Ostatnia paczuszka dla całego czatu. Dla mojej rodziny Balos Pendalos. Moi drodzy, to dla was. A, myślałem, że T O T S. Ale Niemiec. Gorecka. Gorecka. Witam, ja również się kłaniam. Kłaniam się nisko po same kulisko. Witamy. Die German Sprache. O, jeszcze James. Dobrze. One kiss. O, jeszcze Walker. One kiss, it all it takes. It all it takes. One kiss, it's all it takes. Jazda. Czekajcie, idziemy. Człapię, człapię, wchodzę. O, klucze są pod wycieraczką, czekajcie. Klucze pod wycieraczką. Otwieram drzwi. A tam prezent! Ale nie powiem wam jaki. Bo byście go chcieli. Ha! Gary! Dobra. Łyk kawy. Dla dobrej zabawy. Normalnie. O kurde! Ty! Siedem! Siedem, jak w tej książce z Koranu, czy jakoś tak. Siedem piłkarzy z drugiej partii F U dziewięćdziesiąt plus. Okej. Chat on screen, YouTube, to moi ludzie, to moja rodzina, to nasz Twitch, to nasz kanał, my friends. Witamy wszystkich jeszcze raz. Ziomek chce, Mleczarz robi. Na pirata Roberto Baggio. No cap. No cap. No cap. Okej. Oddaj, oddaj. Jej. Weź mu daj. Ej, ej, jej. Ale daj mu. Nie, Tomek wykupił karaoke. No Tomek, ja śpiewam codziennie. Ja pierdzielę, ten to się wita. Do, dobra, czekajcie. Do, dobra, pirat mode. Ahoj tam za burtą.
Nie wiem co to, nie patrzę, nie patrzę. Zamykamy. Dobra. Dobra, dobra. Czekajcie, tu musi być grubo. O to... Nie, dobra, Rudiger. Taliska, ty! Jest dobrze, jest dobrze już. Militao, Casemiro, Laporte, Writz i kto? Ej, i Hakimi! Ty, to nawet oddało, ziomeczku! A teraz bija nasz zawodowy czołgista, A K A Czołguś, A K A... To też scena pirata, pa! Chyba Baggio jest ulubieńcem już wszystkich tutaj na czacie. Moi drodzy, Baggio, nasz królu. Dobra, let's go. Jak Baggio, to Baggio. Włoskie Catenaccio. Włoskie Catenaccio. Dobra. Let us go. Czekamy. Dobra. Leci. Pajak leci. Otworzył? Chyba tak. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Okej, co to jest? Mahrez, ty! dziewięć cztery. Lak... Lacazette? Okej, okej, okej. Kurde, stary, nie najgorzej. Zexo, my man. What's poppin', boy? Konto Zexo, F C Ziutki. What is this? Let's see. O, dziesięć razy osiemdziesiąt pięć. Dobra. Paragalo. Voila. Bagueta. Sempre, sempre. Come on, man. Jest! Miał być T O T S! Lepiej, żeby tam było coś dobrego jej. Testing, testing, one, two, three. Pięć pików, same walkouty mi się śnią. Zobaczymy, czy będzie. Kochani, możecie pi-, pisać d-, dedykacje. Mamy pięć dedykacji. Więc zapraszamy do zabawy. Kto dedykuje, ten nie próżnuje. Pierwszy był chyba Maciej Mazur, z tego co pamiętam. Więc otworzymy dla niego w środeczku pika. Dedykujemy go dla Macieja Mazura.
Okej! Maciej, ten! Nieźle! Drugą de- druga dedykacja dla Brianusza. Którą chcesz, Brianusz? Pierwszą, drugą, czwartą czy piątą? Masz farta, Maciej, masz. Drugą? Dobra. Brianusz, specjalna dedykacja dla ciebie. Okej, Brianusz, ładnie! Dobra. Eee, kolejna dedykacja leci dla Lubianego. Pierwszy, czwarty czy piąty Lubiany? Halo, halo, Lubiany? Piąta, dobra. Dedykacja dla Lubianego. Okej. Nie jest źle. Nie jest źle. Dobra. E, kto tu jeszcze był, moi drodzy? Dedykacja, dedykacja. E, dla Fernikowskiego. A później będzie dla Green Forest Beara. Także Fernikowski. Którą chcesz? Pierwszą? Dobra. Dedykacja dla Fernikowskiego. My friends, please give walkout. Jest walkout! Pięknie! Piękne dedykacja dzisiaj. I kto jeszcze? Green Forest. Nasz niedźwiedź z U S A. U S A. Ostatnia, ale czy ostatnia jest najgorsza, czy najlepsza? Sprawdźmy to. Parejo znowu! Oddało, moi drodzy. Bety na tak. Gratuluję wszystkim, co wierzyli. Siła! Statement z klubu. Legenda jest już na lotnisku. Jest już na lotnisku. Wylądowała. Już jest! Zaraz wyjdzie z limuzyny. Czerwony dywan poleciał. Czerwony dywan na cztery metry, moi drodzy. Witamy w klubie Balos Pendalos. Nasza legendo. Wszyscy krzyczą. Dziewczyny mdleją. Ruud. Ruud Gullit. Witamy, jakie wejście. Całuski, cukiereczki, ciasteczka. Witamy w klubie Balos Pendalos oficjalnie. Jako właściciel i trener klubu. Czy mogę prosić y, tłumacza, bo niestety nie mówię po holendersku. Ah, you speak English! Welcome in our club, Balos Pendalos. You legend. We're so happy to see you. We waited for so long. We thought you never come, but you came.
We're so proud that you choose our club. We're so happy. Thank you. Okej. dziewięćdziesiąt razy siedem. Let's go, my friends. Kochani, jeżeli podobał wam się odcinek, zostawcie lajka. Standardowo. Ci, co nie subskrybują, również zapraszam do subskrypcji kanału. Bo wtedy będę mógł, wiecie co, nie? I grow. Grow is very make good me. Kula się kula. Niech się kula. Rozbudowa F U T dziewięćdziesiąt plus razy siedem. A, i dajcie znać w komentarzach, moi drodzy, co trafiliście ciekawego. Mam nadzieję, że same sztosy. A zobaczmy, co będzie u mnie. A, by the way, streamuję na Twitchu od wtorku do niedzieli. Gorąco zapraszam. Gorąco zapraszam do Twitcha, MLECZARZFUT. Dobra, tu nie ma nic. Do klubu. Nastała godzina prawdy. Siedmiu piłkarzy. Z drugiej partii F U T dziewięćdziesiąt plus. Proszę, dajcie Winiego. Dajcie Winiego i będę maks szczęśliwy. Let us go. Ja już go mam, Nkunku, kurde. Cholera. Dobra, ale tam, tam coś może jeszcze być. Tam coś może jeszcze być. No, w sumie okej, nie? Piątka to jest chyba moja szczęśliwa liczba. Bo powiem wam, że lubię robić te piki, jak jest e, po pięć pików. Jakoś, nie wiem, trafiam. Także zobaczmy, czy się sprawdza ta teoria. Oczywiście kula się, kula się, kula. Moi drodzy, wykrzyknik wróżba, jeżeli chcecie znać e, przyszłość. Let's go. Kula! To kula! To jest kula! Siakula. E, polskie znaki, wróżba. Kula siakula. O kurde. Ty nieźle. Wake up.
Już posiadany, ale to nic. Dobra, robimy chyba dalej piki. Co wy na to? Kolejna piątka. Kolejna piątka. Zaczęliśmy wtedy od środka. A zróbmy to jeszcze raz. Kunia, ej. Dobra, kuli nie było, czekajcie. Kula, siakula, bangula, łokautula, plisula, mleczula. Okej, osiem cztery. osiem cztery. Dobra, wcześniej lepiej sypało. osiem trzy Sandro. Dobra, i ostatnia, please. Please jej. I Wijnaldum. My friends, wrócił do nas Szalej. Sz, A, L, E, J, I, Q. I ten pik jest dedykowany dla niego, bo długo go nie było, a on już z nami już jest ponad dwa lata, prawie dwa i pół roku. I otwieramy jak na pirata. Moi drodzy, jedna z czterech. Szalej, nie szalej. Bang, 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 bang. Pirate mode. Let's go. Dobra. Pierwsza karta, albo nie. Najpierw trzecia. Czekajcie, zobaczymy, co jest w trzeciej. O nie, Hummels. Ale syf. Pierwsza. Z dedykacją dla Szaleja. Ja nawet nie patrzę, co tam jeszcze jest, nie? Czekajcie, bo ja nie patrzyłem. O kurwa. O kurwa. Jimenez. I ostatni. Sancho. Aha. Los Bengos.